Szlak Słubickie Łąki, jedenastego maja dwa tysiące czternastego. Dzisiejszy temat brzmi: co masz do stracenia? Co masz do stracenia? Co mam do stracenia? Jeżeli tak dokładnie się zastanowimy nad naszym działaniem w biznesie, to niewątpliwie, gdy mm, analizujemy coś, co nas trzyma, hamuje, to jakaś obawa przed stratą, porażką, e, klęską, jakaś obawa przed złym samopoczuciem. Ale co tak naprawdę mamy do stracenia? Tak naprawdę, na serio. Z jednej strony super styl życia, możliwości, możliwość wbudowania fantastycznego biznesu, zmiany jakości życia swojej, swojej rodziny, ludzi wokół, bo to mamy do stracenia, jeśli tego nie zrobimy. Czyli wykorzystania życiowej szansy. I w miarę upływu czasu um, takiego życia ze świadomością coraz większej frustracji, że mogłem, że miałem siły, że mogłem dać radę, że, że powinienem dawno to zrobić, a jednak tego nie zrobiłem, czy nie zrobiłam. Z drugiej strony, co masz do stracenia pracując w biznesie, działając? Może chwilowe, chwilową utratę poważania u, u niektórych ludzi. I to jeżeli się traci jakieś tam poważanie, to zazwyczaj u ludzi, którzy zupełnie nie rozumieją tego, czy nie dali sobie szansy wytłumaczyć. I jest to chwilowe oczywiście, bo potem to się zmienia, kiedy zaczynasz realizować to, co sobie postanowiłeś, kiedy jesteś osobą wytrwałą, to ludzie, którzy na początku dziwnie patrzą, gdzieś tam się mm, uśmiechają na bokach i mówią, <laughs> tak, tam, ten to tam, prawda, czy ta to już tutaj będzie milionerką. Kiedy widzą twoją wytrwałość, niekoniecznie muszą widzieć super wyniki od razu zaraz, ale kiedy widzą twoją wytrwałość, kiedy widzą twoją postawę, po prostu zmieniają swoje nastawienie, bo ludzie szukają ludzi pewnych, ludzi, którzy wiedzą, dokąd idą, dokąd zmierzają. Bardzo często po pewnym czasie, jeżeli jesteś osobą wytrwałą, to nastawienie tych ludzi się zmienia i chcą za tobą podążać, a przynajmniej akceptują bardzo to, co robisz. Więc co masz do stracenia? Chwilową utratę jakiegoś tam poważania, co oczywiście w dziewięćdziesięciu procentach dzieje się w twojej głowie tylko, nie w rzeczywistości. Bo my sobie dorabiamy całe historię. Do jednego procenta jakiegoś pseudofaktu my dodajemy dziewięćdziesiąt dziewięć procent interpretacji. I to bardzo często właśnie negatywnych. Dlatego tak bardzo trzeba dbać o własny wizerunek, trzeba dbać o O to dobre patrzenie na siebie, o to, żeby naprawdę dobrze o sobie myśleć, bo wtedy ta świadomość tego, co mamy do stracenia w rozmowach z innymi ludźmi, jest minimalna. Zawsze postrzegamy wtedy wszystko właściwie w takich kategoriach, co mamy do zyskania. Bo tu nie o to chodzi, co mamy do stracenia. Trzeba patrzeć przede wszystkim na to, co masz do zyskania, co możesz zyskać. Co możesz zyskać, a nic nie jest łatwe, nic nie jest, nic nie jest banalnie proste, co jest wartościowe. Wszystko, co wartościowe, wymaga zapłacenia ceny, wymaga zaangażowania, wymaga pokonywania trudności, pokonywania własnych słabości. Tak po prostu jest. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!